O tureckiej Polonii opowiada przedstawiciel Dunaju, Instytutu Dialogu.
Dzień dobry, jestem Hüseyin, jestem z Turcji. Dzisiaj już osiem lat mieszkam w Polsce i chciałbym trochę powiedzieć o tym, jak wygląda właśnie życie Polaków w Turcji i od kiedy oni tam mieszkają. Oczywiście tutaj mówię o jako wspólnota e, polska, że było zawsze na przykład, że Polacy tam mieszkali, ale jako wspólnota właśnie pierwszy raz wspólnota polska dotarła do Turcji dopiero był właśnie e, dziewiętnasty wiek, w którym e, e, założyli właśnie w Turcji, w Stambule Adampol, czyli e, Polonezköy po turecku oznacza wsi Polaków. I od tego czasu tam Polacy mieszkają. Mają swoją gazetę po polsku. Tam jest kościół, w którym odprawiano mszę po polsku. Że e, właśnie tam uciekinierzy e, po e, powstaniu właśnie listopadowym tam uciekli i od tego czasu tam mieszkali. Więc to mo- tak można powiedzieć, że to było jedno z pierwszych właśnie legion, które było złożone przez Adama Czartoryskiego i od tego czasu właśnie działał na rzecz niepodległej Polski. Więc że od dawna tam, zwłaszcza w Stambule, zawsze widzieliśmy właśnie polską wspólnotę. Ale poza wspólnotą właśnie zawsze tam mieszkali bardzo ważne postaci historyczne. Przede wszystkim jest na przykład znana jako e, Ali Ufki Bey, czyli e, Wojciech Bobowski. Był muzykiem i mężem stanu i usługiwał właśnie na dworze sułtana. Jeden też kolejny przykład to, że jeden z najbardziej efektywnych Polaków według mnie to był właśnie Konstantyn Boniecki, który napisał właśnie pierwszą książkę o tureckim nacjonalizmie, która brzmi jako Dawny i współczesny Turcy. I ta książkę właśnie przeczytał założyciel Turcji Mustafa Kemal Atatürk. I właśnie przez jego właśnie ideę on inspirował i stworzył dzisiejszą Turcję. No i obecnie to tak wygląda, że Turcy goszczą właśnie sporo Polaków, bo teraz dla Polaków to jest bardzo ważny kierunek dla wakacji. Coraz więcej Polaków właśnie tam latają, nawet, nawet teraz wśród Polaków, którzy wybierają na wakacje, co drugi właśnie wybiera, na, wybiera do Turcji. Więc to tak wygląda, że Turcja w historii i, i dalej w, obecnie właśnie, obecnie zawsze stanowią właśnie kluczowym partnerem dla Polski, że Polacy tam cieszą właśnie tureckim klimatem, ale nie tylko.